W świecie drapieżników jedni gonią swoje ofiary z prędkością błyskawicy, inni polują dzięki sile, sprytowi albo współpracy w grupie. A dziś poznamy stworzenie, które po prostu siedzi w dole z piasku i czeka, aż jedzenie samo do niego wejdzie. I co najciekawsze, to działa. Przed tobą larwa mrówkolwa, jeden z najbardziej pomysłowych, ale jednocześnie najbardziej nieruchliwych drapieżników na Ziemi. Zacznijmy od wyjaśnienia jednej rzeczy. Dorosły mrówkolew nie wygląda jak potwór. Przypomina delikatną ważkę lub komarnicę. Żyje krótko i nie poluje niemal wcale. Ale larwa to zupełnie inna historia. Larwa mrówkolwa to prawdziwa bestia, tylko w wersji mini. Ma potężne żuwaczki, mocny pancerz i charakterystyki, które w literaturze naukowej nazywa się wprost sit and wait predator, czyli drapieżnik siedzący i czekający. To właśnie larwa buduje słynny lej w piasku. I tu nie ma przypadku. Jego kształt jest efektem fizyki sypkich materiałów. Larwa wyrzuca piasek pod odpowiednim kątem, aż powstanie stożek o nachyleniu bliskim tak zwanemu kątowi naturalnego zsypu. Brzmi poważnie? Bo to poważna inżynieria. Gdy więc jakaś mrówka, chrząszcz albo mały pająk zbliży się do krawędzi, piasek zaczyna się osuwać, a ofiara spada do środka jak po ruchomych schodach, tylko zdecydowanie bardziej stresujących. Wbrew legendom skuteczność takiego polowania wcale nie jest tragiczna. Badania pokazują, że larwy potrafią być bardzo efektywne, czasem nawet powyżej siedemdziesięciu procent, w zależności od gatunku i warunków. A jeśli ofiara próbuje uciekać, larwa chwyta ją za pomocą długich, pustych w środku żuwaczek, którymi wstrzykuje enzymy trawienne. To trochę jak jedzenie przez słomkę, tylko w wersji dla drapieżników. Życie larwy trwa długo, od roku do nawet kilku lat, zależnie od gatunku i ilości pokarmu. To najdłuższy etap życia mrówkolwa. Po nim następuje krótkie stadium poczwarki, a potem równie krótka dorosłość. I tak, dorosły mrówkolew nie poluje w lejkach, bo, no cóż, nie ma już do tego przystosowania. Jego zadanie to rozród, a nie bycie potworem z piasku. A teraz ważna część, czy mrówkolewy są kanibalami? Tak, mogą być. Ale nie dlatego, że mają zły dzień, tylko dlatego, że konkurencja o miejsca na leje jest intensywna. Jeśli dwie larwy budują dołki blisko siebie, większa może zaatakować mniejszą. To normalna strategia w świecie drapieżników, nie żaden horror. Kolejna rzecz, która jest faktem. Larwy rzadko zmieniają miejsce budowy leja, chyba że warunki są niesprzyjające. Deszcz, twarde podłoże lub brak ofiar mogą sprawić, że porzucą dół i zaczną kopać nowy, ale nie robią tego codziennie. To energetycznie kosztowny proces, więc starają się raczej utrzymywać jeden dobrze działający stożek. Larwa mrówkolwa może wyglądać jak miniaturowy potworek z piasku, ale jej dieta jest bardzo konkretna. Małe owady, które są na tyle pechowe, że wejdą na krawędź jej leja.
Najczęściej są to mrówki, ale w zależności od środowiska larwy mogą polować również na małe chrząszcze, mszyce, drobne muchówki czy pajączki. Naukowcy zauważyli, że mrówkolwy nie są wybredne. Interesuje je wszystko, co mieści się w szczypcach i nie ucieknie za szybko.
This point.
Kiedy ofiara wpada do leja, larwa błyskawicznie chwyta ją potężnymi żuwaczkami i wstrzykuje enzymy trawienne, które dosłownie rozpuszczają wnętrze zdobyczy. To tak zwane trawienie zewnętrzne, coś w rodzaju fast foodu natury. Tylko że całe jedzenie zamienia się w koktajl białkowy, który larwa po prostu wysysa. I choć brzmi to jak poziom makabryczności z filmów, to w świecie bezkręgowców jest to całkowicie normalne, wysoce wydajne i jedyny sposób, w jaki mrówkolew może jeść. Gdy larwa się najada, rośnie w tempie zależnym od podaży pokarmu.
Most people fire ant.
Jeśli ofiar jest dużo, cykl rozwojowy jest krótki, jeśli mało, może trwać naprawdę długo.
See these shape yard. Don't
To jedna z najbardziej elastycznych strategii w królestwie owadów.
I'm not on it.
Przyroda daje im czas, a one potrafią go wykorzystać.
Shaped holes come along,
I w tym wszystkim mrówkolew nie jest ani przegrywem, ani ofiarą losu.
dirt out and knock.
Wręcz przeciwnie, to mały specjalista, który wyspecjalizował się w jednej technice polowania i doprowadził ją do perfekcji.
So see it that'll
Nie goni, nie tropi, nie analizuje.
is in the
Po prostu buduje pułapkę i wykorzystuje fizykę na swoją korzyść. A fakt, że dzięki temu radzi sobie od milionów lat, mówi sam za siebie.
and eventually.
Jeśli więc następnym razem ktoś powie ci, że czekanie nic nie daje, możesz śmiało odpowiedzieć: mrówkolew siedzi w dole przez większość życia i ma się całkiem nieźle. A jeśli lubisz naukowe historie, które brzmią jak żart, ale są prawdziwe, zostaw subskrypcję i napisz w komentarzu, o jakim zwierzęciu chciałbyś usłyszeć następnym razem. Do usłyszenia.